Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii trzeciej RP. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna na capitalbook.pl.
Proszę Państwa, 9 maja akurat w Moskwie odbywa się parada Pobiedy z rocznicę zwycięstwa nad Niemcami. No i tam Putin się odgraża, że siły strategiczne rosyjskie cały czas są w pogotowiu, ale oczywiście w drugiej ręce trzyma gałązkę oliwną pokoju. Tymczasem na Ukrainie wojna trwa. 200 tysięcy żołnierzy stronie ukraińskiej brakuje, co ujawnił w takim przypływie poczucia rzeczywistości jeden z polskich generałów. No i w związku z czym Ukraina próbuje zmobilizować więźniów, bo ci Ukraińcy, którzy uciekli za granicę, wcale nie chcą wracać. No a jeszcze nie zapadła decyzja, czy polskie władze mają urządzać na nich łapanki i potem ciupasem ich odstawiać do granicy, czy też jednak tych burgrabiowskich czynności polscy dygnitarze nie będą wykonywać, ani polska policja. No zobaczymy, jak padnie taki rozkaz, to oczywiście będziemy, to jasne, nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. W związku z tym 9 maja to również w Warszawie ruski ambasador złożył tam kwiaty na cmentarzu żołnierzy sowieckich w Warszawie. No i tam towarzyszyły temu wydarzeniu ukraińskie kobiety, ale tym razem nie oblały go czerwoną farbą, tylko podniosły jakiś okropny krzyk, tak jak faryzeusze, którzy nie mogli sprostać argumentacji świętego Szczepana, o czym piszą dzieje apostolskie, no też zatkali sobie uszy, podnieśli krzyk, a potem go ukamienowali. No tutaj skończyło się na krzyku. Proszę Państwa, mówię o tym 9 maja, bo to 8 maja to my powinniśmy obchodzić rocznicę zwycięstwa nad Niemcami 8 maja, ale nie obchodziliśmy, o ile mi wiadomo. Widocznie już mamy w tej chwili zakazane obchodzenie jakichkolwiek rocznic zwycięstwa nad Niemcami. Reichsführer Ursula von der Leyen by Donaldu Tusku przypomniała, skąd mu wyrastają nogi, gdyby się na takie zuchwalstwo odważył. Zresztą nie trzeba mu tam przypominać, skąd mu wyrastają nogi. On sam wie, że nie ma co żadnych rocznic obchodzić, bo przecież myśmy <laughs> Nad Niemcami nie zwyciężyli. Polska się spod jednej okupacji dostała pod drugą. No i tak już taki los wypadł nam. Proszę Państwa, za to mamy igrzyska. Za to mamy igrzyska w związku z panem sędzią. Jeszcze nawet nie możemy powiedzieć, że byłym, bo dopiero będzie pozbawiany stanowiska. Tutaj pan minister Adam Bodnar energiczne kroki podjął w tym kierunku. Pan sędzia Tomasz Szmydt, który uciekł na Białoruś, okazało się, że był przynajmniej do pewnego czasu członkiem takiej sędziowskiej organizacji Temis. To w związku z tym na mieście od pewnego czasu krążą fałszywe pogłoski, że te dwie organizacje sędziowskie, oczywiście niezależne, jak gdyżby inaczej, Iustitia i Temis, to są w gruncie rzeczy agentury. Iustitia została utworzona jeszcze w 1990 roku, zaraz jak tylko PZPR została rozwiązana. No, PZPR, jak wiemy, była transmisją bezpieki do środowiska sędziowskiego. No i została rozwiązana. W związku z tym wojskowe służby informacyjne natychmiast stworzyły sobie nową transmisję do środowiska sędziowskiego właśnie poprzez organizację Iustitia, do której zapisywać się mieli zwerbowani przez wojskowe służby informacyjne agenci. Przypominam, że wojskowe służby informacyjne istniały do września 2006 roku, kiedy to zostały rozwiązane i teraz ich, jak to się mówi, nie ma. No ale agentura, jaką tam udało im się przez 16 lat działania w wolnej Polsce zwerbować, to przecież i nadal istnieje jak najbardziej. No a Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jak już wielokrotnie mówiłem, prowadziła w swoim czasie, a może nadal prowadzi, taką operację Temida, której celem był werbunek agentury właśnie w środowisku sędziowskim. Ta sprawa wyszła na jaw przy okazji, zupełnie przypadkowo, przy okazji procesu takiego sędziego z Katowic, pana Andrzeja Hurasa, tutaj w Warszawie.
No i to sędzia Lipiński, który tę sprawę prowadził, tam próbował zobowiązać Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, żeby mu dostarczyła informacji na temat tej operacji Temida, ale oczywiście głuche milczenie było mu odpowiedzią. No i to dało powód do pojawienia się fałszywych pogłosek, że te organizacje Temida i Iustitia to są po prostu dwa oddziały agentury. Iustitia to są agenci zwerbowani przez wojskowe służby informacyjne, a Temis to są agenci zwerbowani przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego w ramach operacji Temida. Oczywiście w tych fałszywych pogłoskach nie ma ani słowa prawdy, no ale takie krążą po mieście fałszywe pogłoski. No i teraz sędziowie należący do tej organizacji Temis odcinają się od sędziego Szmydta, nie chcą tam mieć z nim nic wspólnego i tak dalej. No a zarówno obóz dobrej zmiany, jak i obóz zdrady i zaprzaństwa przerzucają się tym sędzią Szmydtem jak gorącym kartoflem. Jedni chcą drugim go przykleić. No jak tam będzie, to się dopiero przekonamy, bo wprawdzie Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego zaczęła energicznie wyjaśniać, czy jakież to te tajemnice państwowe mógł spenetrować sędzia Szmydt, no ale to nie wyszło, ta penetracja nie wyszła poza jakieś ogólniki, no i nie było rady, trzeba było wołać pana generała Marka Dukaczewskiego, ostatniego szefa Wojskowych Służb Informacyjnych. No i dopiero pan Marek Dukaczewski, pan generał Marek Dukaczewski powiedział, że powiedziałby, że sędzia Szmydt jest agentem, czy był agentem. Zwracam uwagę na powściągliwość tej wypowiedzi pana generała Marka Dukaczewskiego. Pan generał też nie wychodzi poza takie enigmatyczne przypuszczenia. No jasne, bo to są informacje tajne specjalnego znaczenia, jak to pisze Bolesław Prus w Faraonie, a kto by zdradził tę wielką tajemnicę, umrze podwójnie ciałem i duszą. No i teraz tu, proszę państwa, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego skompromitowana, teraz nie wie, gdzie oczy podziać, bo tu Łukaszenka tu okazało się wyprowadził wszystkich w pole, bo ten sędzia Szmydt to podobno jeździł na Białoruś i jeszcze w 2023 roku pojechał, wrócił i nikogo to nie zainteresowało. No, bardzo możliwe, że w tych fałszywych pogłoskach może być jakieś ziarenko prawdy, bo nie ma dymu bez ognia, proszę Państwa. No, a tymczasem tutaj nasi umiłowani przywódcy kotłują się. Uprawianie prawdziwej polityki mają, jak wiemy, surowo zabronione, w związku z tym, jakie spory prowadzą. No, ostatnio obóz dobrej zmiany, który tam zdrady jakieś w tych samorządach terytorialnych, tasowania, nieoczekiwane koalicje tam mimo tu nieprzejednanej wrogości to nagle się dogadują i tak dalej. No czegoś się nie robi dla Polski, to znaczy dla miłego grosza oczywiście, ale dla Polski też wiele poświęceń można tutaj dokonać. No więc proszę Państwa, o co się teraz nasi umiłowani przywódcy spierają? Podobno, tak nikt tego dokumentu nie widział, Ministerstwo Sprawiedliwości stanowczo temu zaprzecza, żeby taki dokument istniał, ale obóz dobrej zmiany skądś spenetrował prawdę, że rząd polski uznał wyższość prawa unijnego, wspólnotowego nad prawem polskim, nawet nad polską konstytucją. No, wypiera się obóz zdrady i zaprzaństwa, że nic takiego się nie dokonało. Proszę Państwa, wcale nie musiało się dokonać. Już wielokrotnie przypominałem, że Europejski Trybunał Sprawiedliwości jeszcze w 1964 roku w sprawie takiej, rozpatrując sprawę dwóch spółek, wydał taką zasadę, sformułował, która obowiązuje prawdopodobnie do dnia dzisiejszego, że prawo wspólnotowe ma pierwszeństwo przed prawem krajowym. Mówię o prawie wspólnotowym, bo w 1964 roku jeszcze Unia Europejska nie istniała, tylko były wspólnoty europejskie. No i ten Europejski Trybunał Sprawiedliwości sformułował zasadę, że prawo wspólnotowe ma pierwszeństwo przed prawem krajowym bez względu na rangę ustawy. Przypominam sobie, że kiedy przed wieloma laty uczestniczyłem na Uniwersytecie Warszawskim w takiej debacie poświęconej ewentualnemu wejściu Polski do Unii Walutowej, ja uczestniczyłem w tej debacie w części prawno-ustrojowej, to uczestnicząca razem ze mną w tej debacie pani sędzia Małgorzata Jungnikiel z warszawskiego tutaj sądu apelacyjnego powiedziała otwartym tekstem, że sądy w Polsce będą stosowały prawo Unii Europejskiej nawet w sytuacji jego sprzeczności z konstytucją. Właśnie dlaczego? Dlatego, że pani sędzia Małgorzata Jungnikiel pamiętała o tym wyroku Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, który, no i ta zasada wtedy sformułowana najwyraźniej obowiązuje do dnia dzisiejszego i prawdopodobnie została recypowana do traktatów, które między innymi tam Polska ratyfikowała, a jeśli chodzi o traktat lizboński, no to jak pamiętamy, ratyfikował go za zezwoleniem Sejmu pan prezydent Lech Kaczyński. I to wszystko jest sformułowane w tych traktatach, dlatego władze Unii Europejskiej, a zwłaszcza Reichsführer Ursula von der Leyen, zupełnie nie przejmuje się tymi wyrokami, orzeczeniami, które Trybunał Konstytucyjny chyba już dwu czy trzykrotnie sformułował, że Konstytucja polska ma pierwszeństwo przed wszystkimi regulacjami unijnymi. No, prawo traktatowe ma pierwszeństwo przed regulacjami <laughs> krajowymi, ale zwraca uwagę to, proszę Państwa, jeszcze skoro już mówimy o tych prawniczych tych kruczkach, że Reichsführerin Ursula von der Leyen stwierdziła, że w nagrodę za dobre sprawowanie uchyla, znaczy umarza postępowanie przeciwko Polsce z artykułu 7 Traktatu o Unii Europejskiej. Czyli to tamten traktat jest włączony do traktatu lizbońskiego. Proszę Państwa, co było powodem tego postępowania, wszczęcia tego postępowania? No trzy były powody.
Pierwszy powód to taki, że Trybunał Konstytucyjny w Polsce funkcjonuje pod przewodnictwem pani Julii Przyłębskiej, która tam w ogóle nie bezprawnie została powołana i tak dalej, i tak dalej. Drugi powód to taki, że została utworzona tak zwana nowa Krajowa Rada Sądownictwa, bo w starej to zasiadali niezawiśli sędziowie, którzy jeszcze samego znali Stalina, a jak nie Stalina, to w każdym razie generała Kiszczaka. No i do takich sędziów to moglibyśmy mieć zaufanie. Natomiast nową Krajową Radę Sądownictwa tam zasiedli sędziowie, którzy o Stalinie to najwyżej słyszeli, a niekoniecznie musieli nawet znać osobiście generała Czesława Kiszczaka. No i to był drugi powód, dla którego Unia Europejska wszczęła postępowanie przeciwko Polsce z artykułu 7 Traktatu o Unii Europejskiej. Wreszcie trzeci powód to był taki, że pan prezydent Duda z rekomendacji tej nowej Krajowej Rady Sądownictwa no, mianował ponad 3000 neosędziów, którzy jak gdyby nic orzekają. No i nie wiadomo, co z tym fantem zrobić. Tam pan minister Bodnar, gdyby był ministrem w czasach stalinowskich, no to miałby ułatwione zadanie. Kula w łeb każdemu temu sędziemu, neosędziemu i do dołu z wapnem i w ten sposób praworządność zostałaby w Polsce przywrócona. No ale teraz inne czasy są. Na razie do dołu z wapnem nikt tu nie używa. Jak będzie później, to zobaczymy, ale na razie jeszcze jest okres taki umizgów, całkowicie się nie skończył. Jeszcze etap surowości w całej swojej straszliwej postaci nie nadszedł. W związku z tym pan minister Bodnar no, jest dosyć bezsilny, nie wie co robić. Ale co się okazało? Trybunał Konstytucyjny pod przewodnictwem pani Julii Przyłębskiej nadal istnieje jak gdyby nigdy nic. Ta Krajowa Rada Sądownictwa z udziałem tych sędziów nieprawych też istnieje jak gdyby nigdy nic i niczego tutaj nie zmieniło. Dokooptowanie do tej Krajowej Rady Sądownictwa mojej faworyty wielce czcigodnej Anny Marii Żukowskiej z pierwszorzędnymi korzeniami, podobnie jak dokooptowanie wielce czcigodnej Kamili Gasiuk-Pichowicz, która Tak się przelękła słów wypowiedzianych przez tego neosędziego jednego z tej Krajowej Rady, że aż trzeba było wołać policję, a podobno nawet weterynarza trzeba było wołać. No i proszę Państwa, ta Krajowa Rada istnieje jak gdyby nigdy nic nadal. Podobnie jak te 3000 sędziów ponad, których z rekomendacji tej nowej Krajowej Rady Sądownictwa mianował pan prezydent Duda, no to oni orzekają. To wszystko jest. Jaki z tego wniosek? Ano mamy dowód, że przyczyną tego szantażu finansowego, bo taki był praktyczny skutek wszczęcia tego postępowania przeciwko Polsce z artykułu 7, że tu nie chodziło o żadną praworządność, bo to nadal ta sama sytuacja jest, jaka była. Nic się w sposób zasadniczy nie zmieniło. W związku z tym na pewno, skoro to postępowanie zostało z tych powodów wszczęte i mimo nadal dalszego ich istnienia teraz zostało uchylone, no to znaczy, że nie to było przyczyną szantażu finansowego wobec Polski stosowanego przez tutaj czwartą Rzeszę, władzę czwartej Rzeszy, tylko przyczyną prawdziwą było to, że na pozycji lidera tubylczej sceny politycznej nie jest ekspozytura stronnictwa pruskiego, tylko jest ekspozytura stronnictwa amerykańsko-żydowskiego. No i z tego musimy wyciągnąć wniosek, że bez względu na to, co byśmy zrobili, to władze czwartej Rzeszy tutaj mają ostatnie słowo. Nie mówię już nawet o perspektywie utworzenia w miejsce trzeciej Rzeczypospolitej generalnego gubernatorstwa.
Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook.pl.